Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina. <clears throat> Dobra, może wyjaśnię, dlaczego jestem u Kalksteina. Otóż ludzie, zaczniemy dzisiejszy odcinek od zmiany ubrania. A konkretniej zbroi. Uuu. Dobra, może najpierw ja sobie tutaj przeszukam, bo później będę zbyt zagrzany, żeby ją przetestować. Wiecie, nie będę patrzył po bokach na szafki i tak dalej, będę pruł do przodu, zobaczyć, jak ta zbroja spisuje się w boju. Dobra, ty, Kalki, miałeś mi chyba zrobić tą zbroję, prawda? Cześć.
Geralt!
Słuchaj, Kalki, bo jest taka sprawa. Zbroja.
Dałeś ogłoszenie.
Nawet dwa. W której sprawie przychodzisz?
O.
Garkainów.
Mój ulubiony wiedźmin.
Oczywiście.
Moment, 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 bo tu jeszcze mam nieoddane zadania, widzę. Chodź jeszcze raz.
Nawet dwa.
O.
Oczywiście.
Poszło.
Dziękuję za...
Dobra, a dlaczego ja nie mam tego? A dlaczego ja nie mam tej opcji?
Wiesz, chodzi o mutację.
Nie.
Tak mi...
O fuck, kurde, nie mam tej opcji, ale w questie mam przecież napisane, że mogę do Kalksteina pójść i zrobić zbroję.
Król z...
Swego czasu, jeśli...
Zaraz, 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 co? <clears throat> Moment. <clears throat> Chwila, chwila. Zdobyłem magiczną formułę razem z innymi komponentami zbroi. Muszę ją zanieść Kalksteinowi. Muszę zanieść Kalksteinowi magiczną formułę oraz inne komponenty zbroi. Hello, jestem u Kalksteina <clears throat> i mam, podejrzewam, wszystkie elementy zbroi, tak? Medalion Berengara. Co prawda nie jest mi potrzebny, ale cóż. Te elementy zbroi chyba miałem tutaj w tym ekwipunku podręcznym, tak mi się zdaje. Przejadę sobie jeszcze chwileczkę tutaj. Ząb to niepotrzebne, fragment zbroi, resztki zbroi kruka. Drugi fragment zbroi. To ja już mam wszystkie te. To o co chodzi? O, raport magistra, magiczna formuła. Prawy. No to, kurde, co jest? Kalki! Stary, naprawdę nie zrobisz mi tej zbroi. Kurde, no o co chodzi? Naprawdę będę musiał najpierw strzygę rozwalić albo coś ten deseń. Nie chcę. Ja chciałem najpierw to zbroję zdobyć, a później dopiero się ze strzygą poradzić. No co, no. No, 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 no. No, no, no. No to łaski bez. Jakoś sobie poradzę bez tej zbroi. Co prawda będzie dość ciężko, ale jakoś chyba dam radę. Dobra. Więc ja do was wracam za chwilę, jak będę już albo w krypcie, albo jeżeli jeszcze będzie coś ważnego. The goddammit. Myślałem, że już będziemy mieli zbroję. Fuck. Dobra. Więc zaraz wracam.
Dawno cię nie widziałem, Wiedźminie. Krążyły słuchy, że podpadłeś królewnie. Wyznaczyła dużą nagrodę za twoją głowę.
Cieszę się, że nie przyjąłeś zlecenia.
Gdybym wiedział, gdzie cię szukać, kto wie, trzeba jakoś żyć.
Rozumiem.
Teraz to już nieaktualne. <laughs> Może jeszcze będzie okazja.
Dość o tym. Mam sprawę.
Słucham?
Dałeś ogłoszenie na tablicę.
Tak, chodzi o wampir.
Jeszcze...
Musisz...
Macie dużo roboty?
Niby tak, ale czegoś brakuje. Zabiłem więcej elfów i salamander niż ty zjadłeś kotletów. Znudziło mi się. Potrzebuję odmiany, wyzwania. Rozumiesz, o czym mówię?
Rozumiem.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Przysyła mnie Antoinette.
Czekałem na ciebie. Ilu kuzynków udało ci się odnaleźć?
Nie znalazłem żadnego.
Słabo, Wiedźminie, słabiutko. Miałem o tobie lepsze mniemanie.
Bywaj.
Zaczekaj chwilę.
O co chodzi?
Zapomniałeś o pieniądzach. Jesteś mi winien 900 orenów.
Dziewię. <laughs> Dobry żart, stary, dobre. To było zabawne. Może teraz przestaniemy się żałośnie śmiać i odejdziemy w spokoju, co? Dobry pomysł? Myślę, że to jest świetny pomysł. Nie jestem ci kuźwa winien żadnych pieniędzy, więc sorry stary, ale nie oddam ci kasy, która i tak nie jest twoja.
Nie oddam ci pieniędzy.
Na to właśnie liczyłem, Wiedźminku. Jesteś gotów?
Czekam.
Śmierć wrogom!
Uuu, kurde, on mnie będzie bił. O nie, o nie, o nie, o nie. Chodź tu. O, dobra. Ta walka nie była zbyt prosta. Widzicie, zjechał mi bardzo dużo życia. Ale patrzcie, co tu ja mam. Chwila, wywalę tutaj jedną rzecz. Miecz z meteorytowej stali. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie, kuźwa, na ten miecz! Widzicie, co to jest? To jest najlepsza broń ever. Najlepsza broń ever. Zobaczcie, tu jest obrażenia plus 50%, ale tu jest obrażenia plus 100% i ignoruje pancerz przeciwnika. Czyli jaki przeciwnik miałby pancerz, to nic nie da i tak ten miecz się przez niego przebije. No cóż, może nie mam może co prawda zbroi kruka, ale mam przynajmniej... Cóż to ja mam? Mam najlepszy miecz stalowy w grze.
Ha. No dobra. <clears throat> To chyba był ten, mi się zdaje. To na pewno był ten. Runiczny Sigil z Mahakamu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, jeszcze sprawdzę w internecie, ale mi się wydaje, że to jest właśnie ten najlepszy miecz Ewa. Jeszcze tylko zbroja do kompletu i miecz srebrny, aczkolwiek to jest ponoć najlepszy miecz srebrny. Więc no co, będę wykokszonym Wiedźminem. Dobra, ja się jeszcze trochę może uleczę. O, co to jest? A, petarda nieznana. Dobra, zjem sobie mięsko wywerny. I wracam do was, jak będzie coś ciekawego lub ważnego. Okej, jestem z powrotem. <clears throat> Dowiedziałem się dość... Okej, sprawdziłem godzinę. Przykrej, wow! Fuck, co tu się kuźwa odprawia? Ja pierdzielę. Ledwo wchodzę sobie do jaskini, a w zasadzie do kopalni, a tu już mnie robotnica atakuje. Ja pieprzę. Dobra. Spokojnie, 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 spokojnie. O, dobra. <clears throat> Chciałem wykonać sobie zadanie Nie będzie bolało. Oczywiście teraz patrząc na to, jaki mam tutaj miecz, równa się to temu, że nie potrzebuję tego zadania wykonywać. Dlaczego? Ponieważ za questa nie będzie bolało, dostałbym taki sam identyczny miecz. Dlatego nie trzeba za bardzo tutaj, wiecie, się... Nie trzeba się za bardzo przejmować tym questem, nie będzie bolało z dentystą, ponieważ taki sam miecz dostaje się właśnie od dentysty po wykonaniu tego zadania. Aczkolwiek chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. W akcie piątym nie ma możliwości wejścia do schowka. Jedynie na początku. Kiedy na początku? Oczywiście w ten sposób, że jeżeli wyjdziecie raz z grobli, to już tam nie wrócicie. Ach, super, pięknie, więc nie ma za bardzo szansy, żeby wziąć teraz coś ze schowka, bo ponieważ żadna postać, która jest obecnie dostępna do pogadania, nie ma niczego z moich rzeczy przy sobie. Fajnie? Fajnie. Oczywiście CD, znaczy Redzi dali w związku z tym dupy. Niestety, niestety, nie wiem, może jeszcze później w akcie będzie jakaś możliwość wzięcia coś ze schowka, ale zapewne będzie to w ten sposób, że ja pierdzielę, czy coś tu jest ciekawego w tej jaskini, czy nie? Bo nie wiem, czy tu warto iść. Chyba że później, już po tym jak będę mógł tego questa wykonać, będzie dopiero możliwość wejścia do schowka. Wtedy to będzie naprawdę chamskie ze strony gry, ale chyba niestety możliwe. Tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzie my teraz jesteśmy? Jesteśmy w starej jaskini. I szczerze mówiąc, bardzo poważnie się zastanawiam, dlaczego... Wow! Dlaczego ja tu jestem? Ale zauważyłem, że to jest jedyna jaskinia, której jeszcze jak dotąd nie odwiedziłem na tej mapie, więc pozwolicie, że ja sobie szybko pozwiedzam tą jaskinię i zaraz po tym będzie walka ze strzygą, o ile ją w ogóle znajdę.
Byłem u dentysty, oddałem kły różne, jakieś cmentara i tego typu pierdoły. To co jeszcze nie pooddawałem, wiecie. Oddałem mu ząb z Denka, tam z 250 orenów chyba za niego dostałem. Uuu, Optima Mater, ale tu nic mi nie jest potrzebne. Oddałem to, co tam było można spieniężyć, że tak powiem. No i tyle, nie mogłem wykonać questa, bo oczywiście nie mam jednego zęba. Z jadarki chyba tylko. Co to? Zaraz, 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 zaraz. Coś tu było napisane o kamieniu drogi. Rytuał lub czar. Coś gdzieś było o kamieniu drogi, pamiętam. Może wykorzystamy ten czar. Znaczy art, igni, art. Spróbujemy? Spróbujemy. Muszę spróbować innej kombinacji. O kurde. Więc podejrzewam, że kombinacja będzie kompletnie inna. I ten kamień drogi, który tutaj jest, też pewnie otwiera coś, tylko nie wiem jeszcze co. Dobra, więc ta jaskinia była bezsensowna, zdobyłem tylko ponad 60 orenów ze skrzyni i to praktycznie tyle. No cóż, człowiek uczy się na błędach cały czas, przez całe życie. Co prawda ja już to grę raz przechodziłem i teoretycznie mogłem to pamiętać, ale oczywiście tego nie pamiętałem. W tym momencie idę do krypty strzygi i już nie będę się ociągał, tym razem wezmę i tą strzygę zatłukę. Tylko boję się trochę, że to bardziej ona mnie będzie chciała zatłuc niż ja ją. Że chyba jej to łatwiej pójdzie zabicie mnie niż mi zabicie jej. Jakkolwiek to brzmi. <clears throat> Oh well, no spróbujemy, spróbujemy. Wejście do jaskini. Gdzie było wejście do tej strzygi?
Panna cię zabić. Nie, wyleczyć przecież. Tak, postawiłem sobie teraz, że ją wyleczę, a nie ją zabiję. To będzie ciężkie. Jest w ogóle taka opcja, żeby ją wyleczyć? Gdzie ja tutaj w ogóle łazę? Tędy powinienem iść? Tak w ogóle? Praktycznie nic nie widać. Tędy. Nie tędy, tędy. Tu mogę jakaś wejść skórka jakiś, fajny. Tylko że fajny, nie są potrzebne żadnego questa, także wątpię, wątpię, panowie, wątpię.
Tędy, tu jest wejście, nareszcie. Jest jedno wejście dookoła. O mój Boże. Dobra, trzeba was zatłuc. O, to wy jesteście ci piękni, no super. Dobra, gincie szybko. Co tam jest? Vesper? A, to może ten jakiś specjalny ten, typek. Dla łowczego królewskiego. Tak mi się przynajmniej wydaje. A, jeszcze tutaj. Dobra, muszę zdjąć ten woreczek, bo przez niego upiory ode mnie uciekają. Zaraz, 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 zaraz. Co ja miałem w questach? Jakie ja miałem tutaj? Nie będzie bolało. Nie, dobra, to nie. Idź dalej, Berengar nie żyje. Ale ja nie spotkałem chyba tutaj jeszcze łowczego królewskiego w tym akcie.
Upiorze, przepraszam. Mógłbyś się mną zainteresować chociaż na chwilę? No bardzo bym chciał kupić odrobinę twojego czasu. Dobra, come on. Teraz jestem... Wow, kuźwa mać, co tu się dzieje? Lili, ja pieprzę, co tu się odwala? Ja nie mogę. Gdzie jest... A, Łowczy Królewski jest przecież w jaskini druidów, no tak. I mam tutaj okazję zabić dwa T. Dwóch bossów, tak jakby. Trz. Dobra. Najpierw muszę oczywiście tutaj wszystko wybić, tak jak widzicie. Tutaj nic nie może pozostać żywe, jeżeli chcę przejść dalej. Oczywiście w dzień to by było o wiele prostsze, bo bym po prostu sobie poszedł i tyle. Ale nie, demon chciał sobie utrudnić i poszedł w nocy. Dobra, to tyle. Dobra, chodź tu. Silnym. A nie, szybkim będzie musiał atakować. Albo grupowym, bo chcę tu wszystko naraz zatłuc. Dobra. Dobra, jeszcze upiór. Dobra. To tyle? Nic tu już nie chce mnie zabić? Nic nie chce mnie ukatrupić? Czy coś? Nie. O, krew Bruksy się przyda, bo jest quest na nią. Dziękuję. Jeszcze jakaś krew Bruksy by się przydała. Pył śmierci, ektoplazmę wezmę. Krew Bruksy. Gdzie jest ta Lili? Gdzie ja zatłukłem tą szczególną Bruksę? To w ogóle była jakaś szczególna Bruksa? To jest dobre pytanie też. Kurde, tak mi się wydaje, że to była jakaś ta szczególna, bo miała na imię Lili. A zwykle Bruksy tak nie mają na imię. A przynajmniej wątpię, żeby tak było. No cóż. Lili. A może ja tego questa jeszcze nie mam? Nie no, niemożliwe, pamiętam, że go brałem. What the fuck? To tutaj może coś... Nie no, głowa Garkaina jest. Nowe zadanie Garkain. A mam te nowe zadanie od łowczego, te drugie? Nie, będę musiał jeszcze raz do niego pójść i zagadać, bo... No kurde, była ta Lili tutaj. Założę się, że ona tutaj gdzieś jest. Tutaj jeszcze nie przeszukałem, ale to nadal nie jest to. Pył śmierci. No to wezmę sobie ten pył śmierci, ale to nie o to mi... <gasps> Jest! Głowa Bruksy! Trofeum, które możesz sprzedać za duże pieniądze. To było! No. Ile mam krwi Bruksy już? Piryt? Nie. Gdzie jest ta krew Bruksy? Kurde, Krew gula, nie. Tutaj, 16, czyli starczy mi. Dobra, to później się po prostu wrócę po tą głowę, bo podejrzewam, że będzie leżało to trofeum już raz tak było, więc tym razem też tak na pewno będzie. Nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy, demon, tamtędy. Dobra, chyba zostanie tylko chwila na odcinku na pokonanie pani Strzygi. No ale cóż, cóż, chyba mi wystarczy czasu, żeby ją zabić. Utłuc. Spacyfikować tylko. Nie chcę jej zabić, oczywiście nie. Jakbym śmiał. Dobra, zapiszę sobie grę w razie czego. I jeszcze... Może wywalę tak, skórę bazyliszka na pewno. Co mi tu jest niepotrzebne? To zjem sobie na speedzie. Jaskułę na pewno jakoś będzie trzeba łyknąć, podejrzewam. To mogę wyrzucić, bo to jest bezużyteczne. Petard w ogóle nie używam, więc je wywalę. Co tu jeszcze jest? Jajo wywerny. Dobra, może później. Założę to z powrotem. Okej, jeszcze raz zapiszę grę. No i co, panowie i panie? Nadszedł nareszcie ten czas. Nasz Geralt zmierzy się z tym dziadostwem w krypcie. No dobra, włazimy. Krypta Strzygi. Widzę, tu jest dość wesoło. Okej, to tylko ciała. Spoko. Mapa jakaś? Sarkofag elfiego mistrza pieśni. Nie, <laughs> ja wiem jak to na czym to polega. Chciałem... Co tam się rusza? Nie, myślałem, że tam coś się rusza. Chciałem zrobić coś takiego, że wziąć te zapiski elfiego mistrza pieśni i wyjść z krypty. Jednak to nam się nie uda, panowie i panie. Dlaczego? To zaraz zobaczycie. Może najpierw przeszukam sobie całą tutaj kryptę. Ciekawe, czy mnie strzyga zaatakuje przy okazji. Sarkofagi. O fuck! Cześć. A ja nie chcę cię zabijać. Stara, spokojnie. Ja nie chcę cię zabijać. Ej, luz, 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 luz. Luzuj porty, dobra, moment. Czekajcie, co się dzieje? Dobra, mam jakąś, nie wiem, chociaż minimalną szansę, żeby ją zgubić? Wątpię. Dobra. Może będę na początku uciekał i spróbuję ją zgubić. Jeżeli mi się to nie uda, to nie pozostaje nic innego jak tylko walka.
Dobra, wiecie co? Sram na to. <clears throat> Chciałem tą strzygę jakoś zgubić i udawało mi się ją zgubić, tylko że kompletnie w drugim krańcu krypty, w którym ta strzyga mnie przyszpilała do ściany. Więc musiałem ją znowu omijać, leciałem do wyjścia, a ona i tak mnie widziała, więc na nic się zdały moje starania. Mam jakoś... Fuck, mam tylko jaskółkę jedną, dobra. Dobra, <clears throat> wyciągaj miecza. I napieprzamy się. Nie, nie bóluj się, nie bóluj się. O Jezu, kochany, dobra. Zmieniaj styl na taki, wstawaj, wstawaj, Geralt, wstawaj. Okej, koniec. Ups. Nie udało się. Chciałem oczywiście, wiecie ludzie, chciałem jak najbardziej tą strzygę. Jak to? Aha, muszę tutaj mieć miejsce. Co będziemy walić? Sole. Dobra. <clears throat> Chciałem oczywiście tą strzygę odczarować, ale nie udało się. Znaczy, nie udało się. No, nie udało się. <laughs> Nie bardzo mogłem ją odczarować, jeżeli ona mnie goniła i nie dawała mi wyjść z krypty. A dość długo siedziałem w mieście, pytałem różnych ludzi i nic nikt nie mówił o odczarowaniu strzygi. Ale jeżeli wy sądzicie, że jest jakiś sposób i znacie jakiś sposób... O. Przeklinam cię, Folteście. Mam nadzieję, że zdechniesz, co. Na marginesie pamiętnika ktoś wynotował informacje dotyczące przekleństwa. Wygląda na to, że osoba poszukiwała sposobu na odnowienie przekleństwa. Dobra, teraz muszę wyjść z krypty. Dobra, więc chyba jednak nie ma sposobu, żeby w jakiś... Żeby jakoś, wiecie... Olej. Ale nie chcę żadnego oleju. Ostatnie życzenie. To już było. Znaczy, ja to już przeczytałem. Czyli jednak chyba nie ma sposobu na odczarowanie królewny. No cóż. Widzicie, nie udało się. Tak jak mówiłem, jeżeli znacie sposób na jej odczarowanie, to być może wczytam save'a wtedy i wam pokażę, jak się odczarowuje królewnę. Aczkolwiek, no sami widzieliście, tam nie bardzo było jak ją odczarować. Więc nie wiem, czy istnieje taka opcja odczarowania jej. No cóż, może jest, może nie. Nie wnikam, jeżeli jest, to fajnie, jeżeli nie, to też fajnie. Dobra, czy jest tu jeszcze coś ciekawego? Jeżeli nie ma, to po prostu wyjdę z krypty i będę miał to w dupie. A mogę w ogóle otworzyć ten kamień. Wiecie, ludzie, kurde. W tamtej jaskini, znaczy w kopalni, nie w jaskini. Zobaczcie, żółty meteoryt.
Dopiero. <clears throat> Chociaż nie, chyba wcześniej mogłem żółty meteoryt już mieć. Nie, dobra. W dwóch miejscach jeszcze jest kamień drogi. W kopalni i tutaj. Znaczy w dwóch, jeszcze w jednym miejscu, czyli w kopalni i w tutaj są kamienie drogi. Spróbuję to tym, wiecie, tym sposobem otworzyć, ale aczkolwiek wątpię, że mi się to uda. Nie. Czyli nie, nie da rady, dobra, spoko, nie obrażę się, aczkolwiek chciałbym znać sposób na otworzenie tych bram, bo jestem ciekawy, co tam się za nimi znajduje. Dobra, jak Velerad zareaguje na to wiadomość, iż Strzyga nie żyje? Nie udało się, sorry, przepraszam. Chciałem ją odczarować, nie wyszło, cóż. Jak się nie da, to się nie da. Oh well. Dobra. Cześć! Masz jakieś pytania do mnie?
No i?
Zamknięcie mnie w krypcie było naprawdę miłym gestem, Velerad.
Rozkaz króla. Przykro mi, Wiedźminie.
Strzyga nie żyje. Ludzie są bezpieczni.
Ech, Wiedźminie, trzeba było ją ubić za pierwszym razem. Dostałbyś dużo złota i nie miałbyś więcej problemów. A tak.
Nie miałem wyboru. Tej klątwy nie dało się zdjąć.
Szkoda, mimo wszystko liczyłem, że ci się uda.
Mam dowód na to, że ktoś wywołał przemianę królewny w strzygę.
Co to za dowód?
Król chciał dowiedzieć się pierwszy.
W porządku.
To wszystko?
Tak. A nie, byłbym zapomniał. Król kazał ci przekazać, że jeśli chcesz uleczyć chorobę, musisz udać się do starego dworzyszcza. Powiedział, że zrozumiesz, o co chodzi.
Rozumiem. Bywaj.
Bywaj, Wiedźminie.
Bywaj, Veleradzie. Nowy poziom. No cóż, no sorry ludzie, chciałem naprawdę chciałem dzisiaj wam pokazać tę zbroję. Tam znajdę to, czego szukam. Później, bo wiem, że to dość mocno ruszy fabułę, a ja tego nie chcę. Z Azarem Javedem. A skąd wiesz, że to będzie Azar Javed? Co, stary? No, dziwne to jest z twojej strony, no ale dobra. Tak jak mówię, chciałem wam pokazać dzisiaj tą zbroję. Nie wyszło, niestety. Wydaje mi się, że jak teraz mam zapiski tego elfiego mistrza pieśni, czy cokolwiek, ktokolwiek to jest, to już będę mógł zrobić tę zbroję. Teoretycznie w questie już było napisane, że mogę zrobić zbroję. Geralt mówi, że spoko, wszystko zrobione. Ale w drugi quest mówił, że jeszcze nie mam wszystkich komponentów. Ciekawe. Bullshit w grze. No cóż, to bardzo dziwne. Dobra, zakończymy w tym miejscu, ponieważ mi się już czas kończy. W następnym odcinku wam pokażę to zbroję, pójdziemy do starego dworzyszcza, będzie tyle zabawy. Krew Bruksy i tak dalej, i tak dalej, takie pierdoły będziemy robić. Chociaż nie, krew Bruksy to była dla tego, dla Jean-Pierre'a, więc nie. Właśnie, muszę oddać trofea łowczemu. A to zrobię poza kamerą. No dobra.
I dowiedzieć się, jak te kamienie drogi działają. Dobra, dobra, koniec. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie, możecie wbijać na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.